Myślisz, że spacery utrzymują cię w dobrej formie po sześćdziesiątym? Niestety nie do końca. Chodzenie ledwo spowalnia utratę mięśni i nie poprawia niestabilnej równowagi. Ale trzy proste ćwiczenia mogą odbudować twoją siłę, ochronić kręgosłup i sprawić, że poczujesz się pewnie na nogach, dzięki czemu pozostaniesz niezależna i pełna energii każdego dnia. Po sześćdziesiątym roku życia utrata masy mięśniowej i słabsza równowaga to nie tylko coś naturalnego, to nieuniknione, jeśli polegasz wyłącznie na spacerach. Chodzenie wspiera serce, ale nie angażuje mięśni odpowiedzialnych za stabilność. Dlatego tak wiele kobiet czuje się chwiejnie i mniej pewnie w ruchu. Dobra wiadomość? Możesz to zmienić. Dziś pokażę Ci trzy proste ćwiczenia, które działają lepiej niż spacery, jeśli chodzi o odbudowę siły i równowagi. Pies z wyciągniętą łapą, bird dog, wejścia na stopień, step ups i mostek pośladkowy, glute bridge, są bezpieczne, łatwe do wykonania w domu i skutecznie wzmacniają mięśnie, których spacery nie aktywują. Trzecie ćwiczenie to prawdziwy przełom. Ćwiczenie jeden. Pies z wyciągniętą łapą, bird dog. Pierwsze ćwiczenie to pies z wyciągniętą łapą, bird dog. Może wyglądać prosto, ale trenuje jeden z najważniejszych układów dla kobiet po sześćdziesiątym roku życia – stabilizację tułowia. Słabość w tej części ciała nie tylko powoduje bóle pleców, ale też utrudnia utrzymanie równowagi i sprawia, że codzienne ruchy stają się niepewne. Pomyśl o pochylaniu się, żeby zawiązać buty, sięganiu po coś z półki albo schodzeniu z krawężnika. Jeśli twój korpus nie potrafi się ustabilizować, całe ciało zaczyna się chwiać i właśnie tak często zaczynają się upadki. Same spacery tego nie naprawią, ale bird dog tak. Jak to wykonać? Uklęknij na czworakach, dłonie pod barkami, kolana pod biodrami. Powoli wyciągnij prawe ramię do przodu, a lewą nogę do tyłu, aż utworzą linię prostą z kręgosłupem. Przytrzymaj, oddychaj spokojnie, a następnie wróć do pozycji wyjściowej. Zmień stronę i powtórz. Celem jest płynny, kontrolowany ruch, a nie szybkość. Każde powtórzenie zmusza kręgosłup, mięśnie brzucha i pośladki do współpracy. Dokładnie tego potrzebuje Twoje ciało, by pozostać stabilne w codziennym życiu. Zacznij od ośmiu do dziesięciu powtórzeń na każdą stronę w dwa trzy seriach. Utrzymuj biodra na tym samym poziomie. Plecy proste, nie pozwól, by się zapadały lub wyginały. Jeśli to trudne, unieś tylko rękę lub tylko nogę, aż zyskasz kontrolę.
Dla większego wyzwania wydłuż czas przytrzymania pozycji lub użyj lekkich obciążników na kostki. Badania pokazują, że Bird Dog to jedno z najskuteczniejszych ćwiczeń wzmacniających głębokie mięśnie, stabilizujące kręgosłup. Dla kobiet w starszym wieku oznacza to mniej bólu, większą elastyczność i pewność w każdym kroku. Regularnie wykonywane to ćwiczenie pomaga stać prosto, chroni plecy i pozwala czuć się stabilnie, niezależnie od tego, czy chodzisz, sięgasz po coś, czy nosisz zakupy. Ćwiczenie dwa. Wejścia na stopień. Step ups. Drugie ćwiczenie to wejścia na stopień. Step ups. Ruch, który bezpośrednio przekłada się na codzienne życie. Za każdym razem, gdy wchodzisz po schodach, wchodzisz na krawężnik lub wsiadasz do samochodu, wykonujesz właśnie ten ruch. Dlatego jest on tak skuteczny dla kobiet po sześćdziesiątym roku życia. Buduje dokładnie tę siłę, której potrzebujesz, by pozostać sprawna i niezależna. Spacery poruszają nogi do przodu, ale nie trenują pionowego unoszenia ciała przeciwko sile grawitacji. Step ups robią to doskonale. Jak to wykonać? Stań przed stabilnym stopniem, niską ławką lub dolnym schodkiem w domu. Postaw całą stopę prawej nogi na stopniu, dociśnij piętę i unieś ciało, aż staniesz prosto na tej nodze. Następnie powoli opuść się z powrotem z pełną kontrolą. Możesz zmieniać nogi po każdym powtórzeniu lub wykonać całą serię na jednej stronie, zanim zmienisz nogę. Skup się na powolnym, kontrolowanym ruchu. Tu chodzi o siłę i równowagę, nie o tempo. Wykonaj osiem dwanaście powtórzeń na każdą nogę w dwa trzy seriach. Jeśli dopiero zaczynasz, użyj niższego stopnia, nawet piętnaście centymetrów wysokości. W miarę postępów stopniowo zwiększaj wysokość. Aby utrudnić ćwiczenie, możesz trzymać lekkie hantle lub butelki z wodą. Zawsze pilnuj, aby kolano pozostawało w linii z palcami stopy i nie zapadało się do środka. Jeśli czujesz się niepewnie z równowagą, przytrzymaj się ściany lub poręczy na początku. Badania opublikowane w Journal of Geriatric Physical Therapy pokazują, że regularne wykonywanie step-ups znacząco poprawia szybkość chodzenia, zdolność wchodzenia po schodach oraz siłę mięśni nóg u starszych osób. W przeciwieństwie do ćwiczeń na maszynach, step-ups angażują także koordynację i stabilizację, zmuszając ciało do pracy tak jak w życiu codziennym. Regularne wykonywanie tego ćwiczenia wzmacnia uda, pośladki i biodra, dzięki czemu możesz wchodzić po schodach bez trzymania się poręczy i poruszać się z większą pewnością w domu i na zewnątrz. To nie tylko ćwiczenie, to trening funkcjonalny dla prawdziwego życia po sześćdziesiątym roku życia.
Ćwiczenie trzecie. Mostek pośladkowy, glute bridge. Trzecie ćwiczenie to mostek pośladkowy, glute bridge, ruch wykonywany na podłodze, który bezpośrednio wzmacnia mięśnie, o które wiele kobiet po sześćdziesiątym roku życia często nie dba wystarczająco. Słabe pośladki i sztywne biodra nie tylko ograniczają siłę, ale też zmieniają sposób chodzenia. Zamiast kroczyć pewnie, wiele starszych kobiet zaczyna poruszać się powoli, z lekkim przygarbieniem i bólem dolnych pleców. Same spacery nie aktywują mięśni, które mogą to naprawić, ale mostek pośladkowy robi to doskonale. Może przywrócić ci zarówno prawidłową postawę, jak i siłę. Jak to wykonać? Połóż się na plecach, ugnij kolana i postaw stopy płasko na podłodze, mniej więcej na szerokość bioder. Ręce połóż wzdłuż ciała. Dociśnij pięty do podłoża. Napnij mięśnie brzucha i unieś biodra, aż ciało utworzy prostą linię od barków do kolan. Przytrzymaj chwilę na górze, a następnie powoli opuść się w dół. Skup się na napinaniu pośladków, nie na wyginaniu dolnych pleców. Klucz to kontrolowany, płynny ruch. Wykonaj dziesięć dwanaście powtórzeń w dwa trzecich seriach. Jeśli pełne uniesienie jest zbyt trudne na początku, wykonuj krótszy ruch. Gdy nabierzesz siły, wydłuż czas przytrzymania na górze do pięciu sekund lub połóż lekkie obciążenie, na przykład książkę lub mały hantel, na biodrach, by zwiększyć wyzwanie. Jeśli odczuwasz dyskomfort w plecach, zmniejsz zakres ruchu i skup się na płynnym, bezbolesnym wykonaniu. Badania pokazują, że trening ukierunkowany na pośladki zmniejsza bóle dolnych pleców i poprawia stabilność bioder, a to kluczowe dla bezpiecznego chodzenia i zachowania równowagi. Silniejsze pośladki sprawiają, że codzienne czynności, jak wchodzenie po schodach, wstawanie z krzesła czy schylanie się po zakupy, stają się o wiele łatwiejsze. Regularnie wykonywany mostek pośladkowy nie tylko buduje mięśnie, ale też tworzy mocniejszą podstawę dla całego ciała. Dzięki stabilnym biodrom i lepszej postawie będziesz chodzić bardziej pewnie, z mniejszym bólem i większym poczuciem bezpieczeństwa przy każdym kroku. Jeśli te wskazówki są dla Ciebie pomocne, kliknij Lubię to i zasubskrybuj kanał. Dzięki temu będę wiedziała, że chcesz więcej prostych, skutecznych ćwiczeń dla kobiet po sześćdziesiątym roku życia. Chodzenie to świetny sposób na wspieranie serca, ale nie powstrzyma ono powolnego spadku siły mięśni i równowagi, który następuje z wiekiem. Dlatego właśnie te trzy ćwiczenia: pies z wyciągniętą łapą, bird dog, wejścia na stopień, step ups i mostek pośladkowy, glute bridge, są tak ważne.
Razem wzmacniają mięśnie głębokie i brzuch, budują siłę nóg i pośladków, poprawiają stabilność bioder i kręgosłupa. Regularnie wykonywane pomagają zachować równowagę, zmniejszyć ryzyko upadków i odzyskać pewny, stabilny chód, którego potrzebujesz, by czuć się niezależna każdego dnia. Pamiętaj, nie potrzebujesz perfekcji. Wystarczy kilka minut dziennie, powtarzanych regularnie, by całkowicie zmienić sposób, w jaki twoje ciało się porusza i czuje. Wyobraź sobie, że chodzisz bez obaw, stoisz prosto i cieszysz się pełną swobodą życia na własnych zasadach. To właśnie mogą dać ci te trzy ćwiczenia. Które z tych trzech ćwiczeń najbardziej ci się spodobało? Bird Dog, Step Ups czy Glute Bridge? Podziel się w komentarzu. I nie zapomnij kliknąć lubię to, zasubskrybować i włączyć dzwoneczek, żeby nie przegapić nowych filmów z serii Timeless Woman.